Cześć. Dzisiaj punkt podstawowy: zamontować wlew wody. Rurka 32 włożona na wcisk i wkleiłem klejem dwuskładnikowym. Miejsce będę miał tutaj. Tu już nawierciłem z tej strony punkt centralny wlewu. Teraz taśma naokoło i wyrzynarką. Oczywiście prościej byłoby gumówką, fleksem, ale to jest blacha ocynk i lepiej nie grzać, bez sensu, żeby nie powodować późniejszej korozji. No to nic, do dzieła. Milimetr węższa i tak też sobie zrobię ten zarys taśmą do wycinania. A dlaczego tak? No niestety wyrzynarka potrafi rysać lakier. Także ten całe, wydaje mi się, że jeszcze tutaj dołożę większy pasek, żeby nie uszkadzać lakieru. Plan jest taki, żeby teraz poszerzyć choinką otwór do wyrzynarki i ciąć przy użyciu jak najdrobniejszego brzeszczotu. Dziura wycięta. Tutaj mamy ten krążek. Jak widać, pianka, izolacja bardzo ładnie przylega. I co najważniejsze, jak się wycina, to blacha w ogóle nie wchodzi w rezonans. Dzięki temu ładnie mi się udało bez żadnych zakrzywień wyciąć. Pozostaje teraz zrobić wzmocnienie, osadzić na butyl, ten, który użyłem do montażu daszku. No i będziemy mieli wlew. Teraz cięcie pomalowałem, żeby zabezpieczyć farbą do metalu. Najlepiej dwie warstwy, tak żeby żadne rdzawki się tu nie pojawiały. Będę osadzał na sikalastomer. Generalnie sam wlew jakoś mi nie pasował. Za słabo się do Docisnął. 3 punkty to jest zdecydowanie za mało. Użyłem taśmy zwykłej, takiej elektrycznej. A dlaczego akurat taką? Ponieważ przy rozciąganiu można stworzyć idealny krąg. I teraz tą całą krawędź jeszcze zrobię silikonem zwykłym, sanitarnym, odpornym na UV. Silikonowanie to chyba nic trudnego. Trochę mydła, najlepiej taki w płynie. I ściągamy nadmiar. Ja akurat sobie wezmę tu tej strony maksymalnie ile się da. Także jak odkleimy, żeby to jakoś wyglądało. A przynajmniej będzie to zrobione porządnie i ładnie to będzie wyglądać. No dobra, zobaczymy, jak to wyszło. Papierówki nie dałoby się tak ładnie puścić w okrąg. No i wygląda to bardzo ładnie. A na pewno ładniej z silikonem. Spróbuję złapać tu ostrość. Niż butylem, który po pewnym czasie się brudzi i wygląda brzydko. Są ponoć jakieś płyny, utrwalacze, ale tu akurat silikon zdał egzamin. A nawet gdyby on przepuścił, pod spodem jest butyl.